Film rozpoczyna się sekwencją pokazaną w odwrotnej kolejności. Zdjęcie Polaroid wywołuje się wstecz, blednąc od obrazu martwego mężczyzny do pustej bieli. Leonard Shelby, śledczy ubezpieczeniowy, poluje na mężczyznę, który zgwałcił i zamordował jego żonę. Leonard cierpi na amnezję następową, niezdolność do tworzenia nowych wspomnień długoterminowych po urazie. Jego pamięć trwa tylko kilka minut, co zmusza go do polegania na skomplikowanym systemie notatek, polaroidów i tatuaży. Żyje według zestawu samodzielnie stworzonych zasad. Fakty są zapisywane, ważne wskazówki są fotografowane, najważniejsze informacje są trwale tatuowane na jego ciele. Uważa, że imię zabójcy to John G. lub Jimmy G. Ma wytatuowaną na klatce piersiowej kluczową wskazówkę. Znajdź go i zabij go. Historia opowiadana jest w dwóch przeplatanych liniach czasowych. Sekwencje czarno-białe pokazywane chronologicznie i sekwencje kolorowe pokazywane w odwrotnej kolejności chronologicznej. Sceny czarno-białe dokumentują życie Leonarda w tanim pokoju motelowym, rozmawiającego przez telefon z niewidzialną osobą. Wyjaśnia swój stan i opowiada historię Samiego Jankisa. Sami był mężczyzną, którego Leonard badał w sprawie ubezpieczeniowej, który również cierpiał na utratę pamięci. Leonard uważał, że stan Samiego był psychologiczny, a nie fizyczny, i odrzucił jego roszczenie. Żona Samiego, diabetyczka, wielokrotnie go testowała, prosząc go o podanie jej zastrzyku z insuliną. Miała nadzieję, że jego miłość do niej przełamie amnezję. Sami ostatecznie podał jej wielokrotne, śmiertelne zastrzyki, udowadniając swoją autentyczną niepełnosprawność. Leonard używa teraz historii Samiego jako opowieści ostrzegawczej i uzasadnienia dla swojej metody. Sekwencje kolorowe śledzą natychmiastowe, minuta po minucie, polowanie Leonarda. Ostatnia, kolorowa scena filmu, która jest pierwszą pokazaną publiczności, pokazuje, jak Leonard strzela do mężczyzny o imieniu Teddy. Teddy to znajomy, który twierdzi, że jest policjantem. Leonard wierzy, że Teddy to John G., zabójca. Cofając się do poprzedniej kolorowej sceny, która jest pokazana jako druga, Leonard odjeżdża ze spotkania. Właśnie zabił mężczyznę o imieniu Jimmy Grants w opuszczonym budynku. Dziewczyna Jimmy'ego, Natalie, jest właścicielką baru, której Leonard ufa bezgranicznie. Natalie pomagała Leonardowi, dając mu informacje i miejsce do zamieszkania. Po zabiciu Jimmy'ego Leonard spotyka Teddy'ego. Teddy ujawnia szokującą prawdę. Jimmy Grants był prawdziwym Johnem G., człowiekiem, który zgwałcił żonę Leonarda. Teddy twierdzi, że pomógł Leonardowi znaleźć i zabić Jimmy'ego. Teddy jest w rzeczywistości skorumpowanym policjantem o imieniu John Edward Gamel.
W tym miejscu czarno-biała linia czasowa łączy się z linią czasową kolorową. Teddy ujawnia, że to on rozmawiał przez telefon w scenach czarno-białych. Manipulował Leonardem przez ponad rok, wykorzystując jego stan, aby oszukać go, by zabił różnych Johnów G. dla własnej korzyści Teddy'ego. Jimmy Grants był celem Teddy'ego, ponieważ Jimmy ukradł dużą sumę pieniędzy handlarzom narkotyków. Teddy zadaje najbardziej druzgocący cios. Sam Leonard zabił swoją żonę. Nie powstrzymał gwałciciela z powodzeniem. Zabił go, ale jego żona przeżyła napaść. Trauma gwałtu i jego stan spowodowały, że jego żona naciskała na niego. Podobnie jak żona Samiego Jankisa, potrzebowała pewności. Poprosiła Leonarda, aby ją przetestował, prosząc go o podanie jej zastrzyków z insuliną. Leonard, zapominając, że już jej jedną podał, podał śmiertelne przedawkowanie insuliny. Leonard wyparł to wspomnienie, tworząc historię o dwóch Johnach G, jednym, który zabił jego żonę, i drugim, Samim Jankisie, którego żona zmarła z powodu przedawkowania. Połączył te dwie historie, aby chronić się przed prawdą. Kulminacją jest decyzja Leonarda. Wie, że każdy fakt, który ma, jest złudzeniem, włączając w to główną misję jego życia. Wybiera zniszczenie własnego poczucia rzeczywistości. Pisze notatkę na odwrocie zdjęcia Polaroid martwego Jimmy'ego Grantsa, która mówi: Teddy jest zabójcą. Tatuuje numer rejestracyjny Teddy'ego na swoim ciele. Świadomie tworzy nowy zestaw faktów do ścigania. Śledztwo w sprawie Johna G., które będzie celować w Teddy'ego. Samooszukiwanie się Leonarda zapewnia, że zapomni o rewelacji Teddy'ego w ciągu kilku minut, dając mu odnowiony cel. Decyduje się żyć w wiecznym stanie zemsty, nawet jeśli oznacza to kłamanie samemu sobie na zawsze. Bierze samochód Jimmy'ego i odjeżdża, zadowolony, że ma nową misję. Ta celowa manipulacja własną pamięcią jest ostatnim, szokującym aktem. Przygotowuje scenę dla otwierającej sceny filmu, która chronologicznie jest końcem, gdzie strzela do Teddy'ego. Leonard Shelby nie jest tylko ofiarą swojego stanu, jest aktywnym kształtującym własnej tragicznej rzeczywistości. Jego ostatnia linijka jest mrożącym krew w żyłach świadectwem jego samostworzonego celu. Teraz, na czym ja stanąłem? Nie pozwól, aby prawda wymknęła się jak wspomnienia Leonarda. Naciśnij przycisk, subskrybuj i zadzwoń dzwonek powiadomień, aby dołączyć do rodziny PolishRepo po więcej niesamowitych wyjaśnień filmów.